Dzień dobry, witam w kolejnym filmie z cyklu Poznajemy historię Neverwinter. Dzisiaj odcinek nieco krótszy i wbrew nazwie nie omawiający zbyt wiele historii, a bardziej mający na celu zaplanowanie dalszych losów serii. Podczas gdy opowiadam, w tle będziemy widzieć zmagania Ricka podczas ostatniego jubileuszu Protektora, w którym udało się zdobyć bardzo fajne nagrody i miesiąc darmowego VIP-a. Z tego dostaniemy 30 kluczyków, czyli Stonks. Pozostałe nagrody omówimy pokrótce pod koniec filmu, a na razie co dalej z nami będzie? W pierwszych 8 odcinkach zrobiliśmy podstawową kampanię rozwoju postaci, która jest dostępna od początku istnienia gry, a która swego czasu została znacznie okrojona i wiele scenariuszy usunięto, o czym zresztą już mówiłem. Jak się okazuje, usunięte scenariusze mogą powracać w odświeżonej formie w przyszłych modułach, co na przykład stanie się właśnie teraz. Góra Hatną ma powrócić jako nowa kampania w module 29, więc jest szansa też na pozostałe usunięte mapy, jak inne dzielnice Neverwinter na przykład, albo ruiny Black Dagger. Ciekawa rzecz jest taka, że niektóre elementy tych kampanii pojawiają się w innych jako pojedyncze mapy, albo jacyś NPC, więc może i tam doczekamy się jakichś form zmiany. Co do dalszych losów serii, to po pierwsze od teraz odcinki będą wychodziły chyba rzadziej, gdyż materiałów będzie więcej do zebrania, czy tam przerobienia. No jak i czasu już nie mam tyle, by pracować nad nimi zbyt długo. A chciałbym, by każda przygoda czy kampania była zawarta w jednym, może dwóch odcinkach, w zależności, żeby stanowiło to pewną całość. Ale co do dokładnej formy, jaką to przybierze, to musimy poczekać, aż zabiorę się za montowanie pierwszej z nich i przekonam się, jak najefektywniej będzie to zrobić, no bo jeszcze w sumie nie wiem. Na pewno ze względu na ogrom zawartości nie będę poszukiwał wszelkich możliwych informacji, wpisów do dziennika, rozmów z NPC i tak dalej, i tak dalej. No a po prostu postaram się pokazać te, na które natrafię. No i warto też zaznaczyć, że od odcinka 11, czyli nie następnego, tylko jeszcze następnego, chciałbym robić przygody według kolejności modułów, a nie takiej, jak sugeruje dziennik. No bo dziennik kłamie. Już podczas wędrówki przez Szepczące Wroty były wzmianki o przegranej Mrocznych Elfów Wrot, w którym miała miejsce jedna z dawnych kampanii przed grotami. No a teraz ta kampania została wykopana i znajduje się gdzieś tutaj daleko, o, zablokowana wymaganiami poziomowymi. Więc wypadałoby ją zrobić wcześniej, ale niestety było to niemożliwe.
No reszta rzeczy też będzie wymagała sprawdzenia, czy aby na pewno wszystko się zgadza i potem będę nagrywał. Aby przyspieszyć sobie proces zbierania materiałów, niewykluczone, że będę robił kilka kampanii na raz, chociaż nie spieszy mi się nie wiadomo gdzie, no to w każdym niemal przypadku można zrobić jedynie ograniczony postęp dziennie, bądź tygodniowo, a to może mnie niechcący przyblokować, ale jeszcze zobaczymy. W następnym odcinku jeszcze nie będzie kampanii, będzie to odcinek 10, ponieważ mamy jeszcze kilka rzeczy dodatkowych do zrobienia. Jest jedna krótka przygoda, powiedzmy dodatkowa, składająca się z kilku misji, opowiadająca nieco więcej na temat plagi czarów w Neverwinter. Kiedyś była ona dostępna jako jedna z pierwszych kampanii, a teraz została zredukowana właśnie do takiego tylko dodatku. Kiedyś wyglądało to mniej więcej tak, że każda następna kampania była trochę dłuższa i trudniejsza od poprzedniej, więc te, które znajdowały się na początku, można było tak naprawdę zrobić bardzo szybko i one były dosyć krótkie. No a potem im dalej, tym one były dłuższe. No to właśnie taka jedna z początku tutaj nam została. Potem mamy jedną krótką misję specjalną od Lorda Neverembera, to też sobie zrobimy. I może jeszcze jakiś drobiazg, jeżeli zauważę. To wszystko będzie zawarte w tym właśnie odcinku. Jest też w dzienniku taka sekcja, o, dokładnie ta. I tu są zawarte zadania takie typu osiągnięcia, typu jakieś progi milowe, coś w tym sensie. To są zadania od sierżanta Noxa, albo z takiej specjalnej tablicy w Gildii Poszukiwaczy Przygód, czy tam też jest jeden gość, który chyba daje coś takiego. Nie są to zadania fabularne, nic z nich nie wynika. To też nie będę tego pokazywał, nic ciekawego tam raczej nie ma. Jest w związku z tym co prawda jedna misja treningowa wyjaśniająca pewne rzeczy mechaniczne, ale mam wrażenie, że o wszystkim już wam powiedziałem, nawet o tych rzeczach, które tam by miały miejsce, więc luźno. Co do rozwoju postaci, to też będziemy tylko omawiać najistotniejsze rzeczy, a reszta i tak nie ma znaczenia. W czasie tych przygód, które nas czekają, i tak nie sprawi nam to problemu matematycznego, takiego, który pojawia się w sumie w bardzo późnym etapie gry, gdzie trzeba układać sobie statystyki, niczym w Tetrisie trochę. Jest to problem bardziej arytmetyczny, no i w sumie dosyć złożony, trzeba wiedzieć o pewnych elementach, co można, co nie można, co jest pełniejsze, co jest niepełniejsze, co jest nam potrzebne. Też, że o tym, że nie można mieć więcej statystyk niż ileś tam i tak dalej, i tak dalej. Ale na nasze potrzeby to w ogóle nie istnieje. Mogę wam w sumie dać z tego miejsca tylko jedną radę, że dopóki nie ukończycie wszystkich kampanii, nie zaczniecie sobie szukać wyzwań w tak zwanych late game'owych podziemiach, to po prostu rozwijajcie swoją postać w obrażenia. Nie walczcie klasą tanka, ani uzdrowiciela, no chyba że gracie paladynem, wtedy nie ma wyjścia. Tylko zawsze wybierajcie ścieżkę, która jest oznaczona jako DPS, wtedy poradzicie sobie sami w każdej sytuacji. Wybierajcie sobie przedmioty po prostu, które zwiększają wam power, critical chance, critical severity, accuracy i tak dalej. Wszystko to z tej pierwszej rubryczki i na pewno będzie spoko. Dlatego też w przyszłości raczej nie będę zwracał więcej na to uwagi, bo raczej nie dotknie nas ten problem. Kolejną sprawą, którą chciałem poruszyć, jest to, o czym już dyskutowałem z niektórymi z was, a mianowicie, czy powinienem jakoś wspomóc się swoimi innymi postaciami. Otóż raczej nie, nie ma takiej potrzeby, chyba że nastąpi jakaś krytyczna sytuacja, w której na przykład coś zepsuję albo stracę, no to być może wtedy spróbuję jakoś to odzyskać przy pomocy innego konta, no ale w innych przypadkach raczej Rick będzie wojownikiem autonomicznym. Powiedzmy, że nawet nie będę kupował żadnych rzeczy na rynku za diamenty, żeby pokazać, że to w ogóle nie jest potrzebne, a wydawać będziemy pieniądze na jakieś bajery do wyglądu albo bzdury takie, które zupełnie w niczym nam nie pomogą, ale powiedzmy może będą ładnie wyglądać albo coś. No raczej nic, co przyspieszy bądź ułatwi rozgrywkę. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o przyszłość Ricka. A teraz może zobaczmy, co nam dał tegoroczny jubileusz Protektora. Przejrzyjmy tylko te główne rzeczy, żeby już nie zanudzać. I tak, mamy nowe wierzchowce. Dwa silne i jeden słabszy, ale wszystkie super bajeranckie. Wprowadzamy te silne do naszej stajni i dobieramy pasujące insygnia, których też dostaliśmy od groma i jeszcze trochę. Tu bez filozofii, w niektóre miejsca i tak można wsadzić tylko jeden rodzaj, a w inne dajemy te, które mamy, w miarę możliwości tak, żeby był z tego jakiś dodatkowy bonus. Bonusy są wypisane, jak najedziemy na wybraną insygnię i w sumie warto zaznaczyć, że można mieć tylko jeden każdego rodzaju. Myk, tak jest nieźle. Po primo, jedyny w swoim rodzaju pierwszy o takich gabarytach wierzchowiec, czyli czerwony smok. Wielu tegorocznych uczestników miało na niego wielką chrapkę, w tym i Rick. No a teraz można na nim jechać jak na ciągniku. Po drugie, primo, mamy taką niebieską rękę, na której można surfować niczym na desce. Też fajna rzecz, na pewno się przyda.
No i po trzecie, primo, ultimo, paradny kuc Neverwinter, który jest mega i tak sobie tupie. Od dzisiaj jeździmy na nim. Jeżeli nie udało wam się zdobyć kuca, to akurat jego można bez problemu kupić na rynku, bądź mam wrażenie zdobyć jako nagrodę za ukończenie podziemi, więc nie wszystko stracone. Co do ręki i smoka, to niestety jest po jednej sztuce na głowę i być może będzie można znowu zaopatrzyć się w niego za rok przy następnym jubileuszu. Poza tym zdobyliśmy dwóch nowych towarzyszy. Pierwszego mogliśmy dostać ze specjalnej paczki, z której wybrałem taki kamień dający bonus do prędkości ruchu. No, Rick jest prędkim wojownikiem, więc to jest adekwatne. Jeżeli interesują was pozostali towarzysze do wyboru, to wszyscy są fajni, wybierzcie po prostu takiego, jaki wam się podoba. No albo jeżeli chcecie jakoś na tym zyskać, to sprawdzajcie po prostu ceny każdego z nich na rynku i weźcie sobie tego najdroższego. Tak też można zrobić, zawsze wtedy nie będziecie musieli za niego płacić diamentów. Drugiego towarzysza kupiliśmy za walutę zdobywaną podczas wydarzenia, tak samo zresztą jak i konia, latającą rękę i w sumie masę innych rzeczy, o których za chwilę. Jest to cyklop bębniarz. Fajny, ale chyba wolę gołąbka, przynajmniej na razie. Aha, nie wiem, czy w przeszłości zaznaczałem to wyraźnie, to na wszelki wypadek powtórzę, że towarzysze dzielą się na dwa rodzaje. Ci, którzy pomagają nam w walce i ci, którzy wspierają nas duchowo, dodając do naszych statystyk część swoich. Ponieważ ci drudzy nie dają nam możliwości budowania przewagi w walce, no wiecie, stoimy po przeciwnej stronie przeciwnika, jest niebieskie zaznaczone na kółku i tak dalej, i tak dalej. No to do grania solo zawsze bierzemy tych walczących, no bo oni właśnie pozwalają nam taką przewagę sobie zbudować. Z tego powodu właśnie kamień odpada, no bo on niestety daje nam tylko statystyki. Poza tym kupiliśmy również 3 zestawy modnej odzieży użytkowej, które prezentują się tak. Myślę, że wymienimy sobie spodnie i wtedy po drobnych poprawkach mamy taki wygląd. Poza tym, jak już wcześniej wspominałem, otrzymaliśmy całą masę insygniów różnego rodzaju i różnej jakości, które można przerabiać na proszki albo używać, jak ktoś potrzebuje. Mamy też kolejny Coalescent Mode, bardzo cenny. Dodatkowo dwie nowe emotikony, żonglowanie i plucie ogniem, to dla fanów takich rzeczy. Dużo różnorakiego jedzenia świątecznego. Takie jedzenie daje pewne bonusy, ale i tak nie będziemy w stanie zauważyć różnicy z bonusem czy bez. Na naszym poziomie to wiele nie zmieni, ale w bardzo późnej grze są to rzeczy bardzo cenne i można dużo zarobić na sprzedaży takich rzeczy. Jeżeli nam się na przykład uda zebrać dużo sorbetów albo czegoś innego, no to na rynku są pieniądze.
No i jedna z najważniejszych nagród, czyli kupon na 30 dni VIP, który aktywuję od razu, bo zależy mi tylko na przyznanych z tego tytułu kluczach. Tutaj raczej nic więcej na nas nie czeka. No i to wszystko. Wybrałem jeszcze dwóch nowych towarzyszy typu Vanity z paczek, które gdzieś tam w międzyczasie skądś się wzięły. I jedna istotna rzecz, która też jest nowością, to taka figurka sowo-niedźwiedzia, którą kupiłem u NPC, to jest Wonders Bazaar, a która pozwala zadać fenomenalne obrażenia raz na minutę. Otrzymaliśmy również jeszcze inne drobiazgi, nad którymi nie warto się teraz pochylać. Po prostu sprzedam to za złoto albo wrzucę do banku na lepsze czasy i niech leży. No i to by było na tyle, zarówno jeżeli chodzi o dalsze losy Ricka, jak i jubileusz Protektora. Dziękuję wszystkim fanom serii za wytrwanie do tego momentu i zapraszam na przyszłe materiały na kanale Popykane. Zapraszam również do zostawiania komentarzy i innych aktywności okołokanałowych, jak lajki, suby, share i co tam jeszcze zdołacie tylko wymyślić. Cześć i do zobaczenia!